Dobra.
No.
Piotr Rzeczkowski, CrossFit Dog, Amarok W O D trzy.
No i bardzo ładnie. Chuja z tej widać. Czekaj, z tej zobaczymy. O, tu lepiej. dwadzieścia kilo. dwa i pół. dziesięć. Tak samo tu jest. Drąg.
Drąg.
Dobra, nie pokazuj, bo się zmęczysz. Tu robi. Trupy. Paula, trzymaj tutaj.
Startujemy. Sponsorem jest Krzepkie.
Dziewiątka, Rzekko. Tak jest. Dziewięć. Jana, zbudź się. Rzeka, używaj tych bioder bardziej. I spokojnie podziel, to nie trzeba jechać unbroken. Podziel. Taki dynamit. Na paluchy wchodzisz, ładnie biodra strzelają. Nie trzymaj na siłę. Jak odcina, to zrzucasz. Jeszcze jeden. Zajebiście.
Dawaj. I spokojnie. Dwa oddechy jeszcze, rzeka. I spokojnie, spokojnie. Jak trzeba, to dzielisz i się nie zastanawiaj. Będzie dobrze. Nie trzymaj na siłę. Tak, trzeba to dzielić. Dobrze, bardzo ładnie, bardzo mądrze, Piotrek. I już wracaj. Już wracaj, takie krótkie przerwy robisz. Dobrze. Spokój. Już zostań w miejscu ze sztangą, jak zrzucisz to do tyłu troszkę. Tak jest i podchodź. Podchodź, kolejne dwa. Rzeka, do tyłu zrzuć, do tyłu zrzuć. Paula, popchnij mu sztangę do niego, bo już wyjeżdża. Do tyłu, Paula, do tyłu sztanga. Do tyłu, rzeka, cofaj się, bo nie będzie widać zegara. O, i jedziemy dalej. Super, jedziemy dalej. Dawaj. I do tyłu, cofnij się trochę. Cofnij się kawałek w tył. Już góra. Co?
Już na drąga, dawaj. Próbuj po trzy robić na początku. I wywrót, dawaj. Już, jazda. Zajebiście, dawaj Piotrek. Dawaj, poprawiasz to. Tak jest, już kolejne. Do tyłu. Do... Dawaj i próbuj trójkę. Trzy, razem. Dawaj ostatni.